Witam Was w kolejnym odcinku z serii Dark Souls Remastered. Stwierdziłem, że w tamtą stronę nie będziemy się udawać w tym odcinku. Dopiero gdzieś w następnych. No to pójdziemy my na górę. Jak widać, jesteśmy w mieście nieumarłych. A dokładnie w wieży Taurusa. Teraz pójdziemy w górę i przejdziemy przez most. Tam były drzwi zamknięte, które jesteśmy teraz w stanie otworzyć. Jak widać, wywerny nie ma, ale nie o to mi tu chodzi. Tylko otwieramy te drzwi. Żeby je otworzyć, potrzebujemy klucza do piwnicy, który się znajduje za bramą parafii nieumarłych, tam gdzie się pojawił dzik. Schodzimy na dół i jesteśmy w dolnej części miasta nieumarłych. Przejdziemy jeszcze na górę. Przyszedłem tu po to, aby usiąść przy ognisku, aby nie jakbym przypadkowo zginął gdzieś tam po drodze. I mnie zastanawia, czy mam klucz do rezydencji. Mam. Sprawdzałem, ponieważ do innych drzwi nam się przyda. Idziemy dalej.
Tu będzie też boss i kilku przeciwników. Jak się nie wzięło głównego klucza, to trzeba przejść przez tą ścieżkę, aby przejść grę. Tam z tego co pamiętam właśnie jest jeszcze jeden pies.
Somebody. Please let me out of here. Somebody. Anybody. Help me. Unlock the door. Damn, I'm finished. How did this ever happen?
Tu jest NPC. Żeby go ratować, potrzebujemy klucza do rezydencji.
You leave me no choice. You aren't yourself anymore.
I niechcący go chyba zahaczyłem. <laughs> Chociaż chciałem to zrobić kopniakiem. Teoretycznie mógłbym się wrócić tam do tego księdza na dzwonnicy, aby przebaczył mi grzechy i nie byłby agresywny, ale to i tak nie jest jakiś NPC, który mi się przyda, bo on jest pod zaklęcia. Będzie jeszcze jeden. Więc za dużo nie straciłem, żeby wam pokazać. Tu było tylko bliźniacze człowieczeństwo. Tu są drzwi. Tu jest pułapka w tych drzwiach. Ja zawsze robię to w ten sposób, aby walczyć z jednym na raz. Oczywiście to nie są trudni przeciwnicy. Jest ich niewiele w grze. Tylko tu. Chyba 6. Jak widać, padł na hita. Nie jest problemem. Pojedynczy. W trójkę może jakieś tam zagrożenie stworzyć. Niewielkie, ale jednak. Zwłaszcza z psem. Ale jak mamy gościa na hita lub dwa, nie sprawia to problemu.
Podeszedł do nas pies, ale został szybko pożegnany. Tu jest skarb i chyba zostawiłem jeden skarb w pierwszym momencie, gdzie się pojawiają ci złodzieje. Tak mi się wydaje. Tak. Łamacz kolczug. Taki sztylet do pchnięć to jest, z tego co pamiętam. Tak. Można też nim bić z zatarczy. Ale nie będę z niego korzystał. To jest ściana mgły, ale nie będę chwilował przez nią wchodził. Pokażę wam skrót jeszcze, który daje dosyć dużą przewagę. Może nie podczas walki, ale jak się zginie, to szybciej się do bossa wraca. Tu są zamknięte drzwi. Żeby przez nie przejść, trzeba zabić tego bossa. A tu mamy taką inną wieżę, podobną do Taurusowej, ale nie, to nie ta sama.
You still have your senses about you. Then why won't you buy some of my moss? I need your souls. <laughs>
To jest nowy handlarz, podobny do tego w mieście nieumarłych. Sprzedaje kilka przedmiotów, jeden z nich na pewno mi się przyda, czyli ten. Ale też kupię trochę żywicy. Ona ma też na sprzedaż zatrute strzały, ale się chwilowo nie przydadzą. A tu mamy drzwi. Jak zwykle zapominam ustawić lornetkę. Nie wiem, czy będzie widać za krat, ale tam jest szczur, który nas chyba widzi, z tego co widzę.
I tu będzie kaplica Firelink. Taki sobie skrót odblokowaliśmy. Usiądę przy ognisku i wrócimy do tej ściany mgły. Gdybym nie zabił tego NPC-a wtedy w mieście nieumarłych, to on by stał tu i handlowałby czarami. O ile mamy 10 i powyżej inteligencji, bo wtedy nie chce z nami rozmawiać zbytnio. Niby będzie coś tam gadał, ale tak z niechęcią do nas. Ja tu zawsze próbuję tak zrobić, aby ten silniejszy nie podchodził, by nie tracić czasu. To jest szczur, ale nie będę się już z nim bił. Nie widzę takiej potrzeby. Tu znowu musimy się zmierzyć z tymi złodziejami. Nie, ich nie jest 6, tylko 8. Zapomniałem, że tu stoją. Źle mi się policzyło. Przepraszam. Tu zmierzymy się jeszcze z tymi psami. Zdejmę lornetkę, by nie przeszkadzała. I nałożę żywicę kredowej sosny. Tu po wejściu przez arenę należy być szybkim.
Właśnie dlatego, żeby nie zostać szybko zmiażdżonym. Jak nie lubię dźgnięć w tej grze, to tu muszę je wykorzystać, żeby zabić te dwa psy. I spadamy do kabry szybko, żeby mieć jak nałożyć żywicę i walczyć. Jak widać, obrażenia robimy dosyć potężne, jak na tego bossa. Pokażę wam jeszcze jeden sposób, aby zrobić kolosalny damage. On tu musi podejść i tak zeskoczyć. I na niego spadamy. I już wtedy prawie nie żyje. Ale wypadła mi z niego broń. Możliwe, że będę w przyszłości korzystał przez jakiś czas. Teraz robię chwilowe cięcie, aby pokazać wam też jeden inny sposób, który odkryłem, aby go zabić. Jeżeli macie z nim problem, to teraz zrobię cięcie. Wracam do was po tej krótkiej wstawce. W momencie, kiedy robiłem cięcie, widziałem, że przy nagraniu jest 14 minut. Więc od razu pójdziemy sobie do nowego miejsca. Jeszcze pokażę wam w tym momencie nową broń.
Ale nie mam wystarczającej siły, aby z niego korzystać nawet oburącz. Więc będę chwilowo korzystał po prostu z Claymora. Tu jak widać mamy kilka zębiaków. I wchodzimy w nowe tereny, głębiny. Tu jak widać mamy rzeźnika. Nie polecam tutaj chodzić blisko do płotu, bo wtedy już się triggeruje. Tylko normalnie wszystko powybijać. Jak go raz zabijecie, już się nie odrodzi. Jest ich dwóch w grze. I z tego co pamiętam, to nie są rzeźnicy, tylko rzeźniczki. Jest później jeszcze jeden NPC, który nas atakuje w postaci czerwonego fantoma. Jednego wam pokażę w tym albo następnym odcinku, ale nie rzeźniczki. Tu mamy duży żar, który oddam Kowalowi na początku kolejnego odcinka. Po prostu przebiegnę. Pokażę wam, co daje ten żar. A później wrócimy się do głębi. Nie lubię walczyć w wodzie. Zbyt bardzo postać to spowalnia.
Tu jak widać mamy kolejnego rzeźnika. Nie wiem, czy jak tu podejdę, to on spadnie. Żeby zrobić taką pułapkę. Ale chyba nie. A on musi nas zobaczyć. O, właśnie w tym momencie. Mamy sakwę, która służy jako hełm. Niezbyt jakimiś potężnymi statystykami, ale wygląda ciekawie. Jestem ciekaw...
Yes, you. Here, over here. Please, you must help me.
Tu jest nauczyciel piromancji. Jestem ciekaw, czy hełm Gargulsa jest lepszy od hełmu Elity. No trochę gorszy, ale pod niektórymi statami gorszy. Lepszy. Tu mamy NPC, który jest nauczycielem piromancji.
Thank you. I would have been a suffering.
Pojawi się w kaplicy Firelink.
Been alive. Thank you. I am Laurentius, with the great school. I will not forget. Oh, hello there. I'm fine, thanks to you.
I on teraz pojawi się w kaplicy, jak mówiłem. I teraz zamiast iść tam naprzód, wrócę do miejsca, gdzie była pierwsza rzeźniczka. Tu jakiś gracz inny walczył z rzeźniczką. A wróciłem się tu, bo tu jest takie tajne przejście. Tu jak widać mamy gigantycznego szczura. A tu mamy skarb pod postacią pajączej tarczy. Najlepszy sposób jest taki, aby go zabić na żywicę. Albo jak ma ktoś potężną broń, nie musi. I skacze na niego z wyskoku. Wtedy ginie na hita. <clears throat> A robię to z tego powodu, bo to jest dla mnie istotny przedmiot. Klucz do komnaty ściekowej, który prowadzi do ogniska. Trzeba tutaj też uważać, bo tu ludzie lubią atakować innych. Ciekawie ten ogień wygląda na Claymore w głębinach. Muszę przyznać. A tu mamy w sumie dosyć dużą lokację na następny odcinek. Bo za chwilę będę się żegnał już przy ognisku. Chyba że nas spotka PvP, to po PvP, ale już chyba raczej wątpię. Tu jak widać ktoś ma ciekawy komplet zbroi. A ktoś tutaj bez. Porozdaję trochę dusz na statystyki. Zawsze się przydadzą. No i oczywiście, żeby nie marnować. A w tym momencie żegnam się z wami. I do następnego. Cześć.